Rasa Hyur. Powiedziane jest, że Hyurzy przybyli do Eorzei z otaczających ją kontynentów i wysp. Po trzech wielkich falach migracyjnych są najliczniejszą grupą w porównaniu do pozostałych cywilizowanych ras zamieszkujących Eorzeę. Przedstawiają względnie przeciętną fizjonomię we wzroście czy budowie ciała. Znani są z ich dziwacznych, krótkich i zaokrąglonych uszu. Hyurzy są dobrze przystosowani do pokonywania dużych dystansów pieszo, cecha, dzięki której zdołali rozprzestrzenić się w tak znaczny sposób. Mają olbrzymią różnorodność języków i zwyczajów jako rezultat różnorakich kultur, które nie zdołały się ze sobą zsynchronizować do końca. Rasa Hyur, klan Midlander. Klan, który jest stworzony przez ponad połowę całkowitej liczby Hyurów zamieszkujących Eorzeę. Jego przedstawiciele osiedlili się w każdym mieście królestwa i prowadzą życie tak zróżnicowane jak sama ich kultura. Szkoleni w piśmiennictwie od wczesnego dzieciństwa, Midlanderzy są na ogół lepiej wyedukowani aniżeli przedstawiciele innych ras czy klanów. Mężczyźni są zazwyczaj większego wzrostu aniżeli kobiety. Poza tym nie ma żadnych znaczących różnic pomiędzy obiema płciami. Rasa Hyur, klan Highlander. Highlanderzy byli pierwszymi Hyurami, którzy dostali się do Eorzei. Ich nazwa wywodzi się z długiej tradycji budowania warowni w górach. Porównując Highlanderów do ich bratniego klanu Midlanderów, ci pierwsi są znacząco masywniejsi w budowie ciała. Ostatnimi czasy Highlanderzy stają się coraz większą rzadkością w Eorzei. Są to zazwyczaj uciekinierzy z Ala Mhigo, które opuścili tuż po jego upadku, pracując teraz w stolicy pustyni Ul'dah jako najemnicy bądź ochrona.
Rasa Elezen. W dawnych czasach Elezeni byli najliczniejszą grupą zamieszkującą Eorzeę, roszcząc sobie prawa do władzy nad całym królestwem. Od zarania był to koczowniczy lud, którego przedstawiciele charakteryzowali się wysokim wzrostem i szczupłą sylwetką. Elezeni wierzyli, że Eorzea została im nadana przez bogów. Przekonanie to spotkało się z pojawieniem Hyurów w ilości podobnej do inwazji. Rasy te mają za sobą długą historię konfliktów. Ostatecznie Elezeni podzielili się na dwa klany, które istnieją do dziś. Klan Wildwood obrał lasy za siedzibę, starając się chronić swą ojczyznę, podczas gdy klan Duskwight wycofał się do jaskiń podziemi, unikając wszelkich kontaktów z innymi rasami. Rasa Elezen, klan Wildwood. Przez stulecia Elezeni z klanu Wildwood żyli względnie bezpiecznie w bujnych lasach Eorzei. Jednak po uformowaniu się rządów w Eorzei wielu członków klanu zawędrowało dalej od lasów, będąc przyciągniętymi przez porywający kosmopolitanizm pobliskiej Gridanii. Istnieje minimalna różnica pomiędzy płciami. Mężczyźni są postrzegani jako przede wszystkim łagodniejsi i bardziej szarmanccy w sposobie bycia. Pośród bratniego klanu Duskwight Wildwood Elezeni są nazywani zielonymi ze względu na ich zamiłowanie do lasu. Rasa Elezen, klan Duskwight. Wieki temu część Elezenów schroniła się w głębokich jaskiniach i pieczarach, szukając życia w pokoju i odosobnieniu. Dzisiaj zwani są Duskwight. Dla swoich kuzynów z klanu Wildwood znani są jednak jako szarzy z powodu ich upodobania do ciemności i kamieni. Zamieszkiwanie jaskiń nadal jest modne pośród klanu. Niektórzy jego członkowie uciekają się do napaści czy plądrowania, aby przeżyć, przez co są powodem drwin bratniego klanu. Jest kilka różnic pomiędzy obiema płciami u Duskwightów, chociażby ta, że kobiety są często postrzegane jako bardziej porywcze i nieustępliwe. Rasa lalafel. Maleńcy ludzie o niskim wzroście i okrągłych ciałach, lalafele wydają się być niczym więcej jak dziećmi w oczach większości ras. Wielu z tych żwawych, małych ludzi przybyła z wysp Mórz Południowych, gdzie prowadzili prosty, rolniczy styl życia. Było tak do czasu otwarcia morskich szlaków handlowych, kiedy to rozpoczęła się stopniowa migracja lalafeli do Eorzei. Teraz jest to jedna z najlepiej usytuowanych ras w całym królestwie, a znaleźć je można w dużych populacjach niemalże w każdym mieście.
Pomimo że kultura lalafeli kładzie wielki nacisk na pokrewieństwo, istnieją także lalafele znane z przyjaznych stosunków z przedstawicielami wszystkich ras. Rasa Lalafel, klan Plainsfolk. Klan ten wziął swoją nazwę od płaskiego krajobrazu swoich ojczystych wysp. Ich swoista kolorystyka włosów, szeroki wachlarz ziemistych i trawiastych odcieni pomaga Plainsfolkom wmieszać się w otoczenie, będąc efektywnym kamuflażem przeciwko potencjalnym napastnikom. Podobieństwo trawiastego podłoża Lanoskei do tego znanego Lalafelom z ich ojczyzny przyciągnęło pierwszych osadników klanu do wyspy Wilbrand, znanej dzisiaj jako Limsa Lominsa. Plainsfolkowie są sprytnymi i oportunistycznymi ludźmi, przebiegłymi w swej mowie. Postrzegani są głównie jako istoty pełne życia, z upodobaniem do przesadnych konwersacji. Rasa Lalafel, klan Dunesfolk. Być może najbardziej unikalną cechą Dunesfolków są ich świetliste oczy. Rezultat posiadania błyszczącej ochronnej warstwy, która pokrywa jej źrenice. Jest to ewolucyjna odpowiedź na oślepiające światło dnia występujące na terenach ojczystych tego klanu. Wielu osobników nosi małe, tradycyjne klejnoty na czole, będące symbolem ich znaków zodiaku. Są stanowczy względem nauki, dając wiedzy pierwszeństwo ponad wszystko. Inne rasy wydają się postrzegać męskich przedstawicieli Dunsfolków jako introwertyków, którzy troszczą się bardziej o książki, swoje interesy i bogactwo Ul'dah, stolicy zbudowanej dzięki pomysłowości Dunsfolków, aniżeli o cokolwiek innego mającego miejsce w królestwie. Rasa miqo'te. Przodkowie miqo'te przedostali się do Eorzei podczas ery nieskończonego mrozu, przemierzając zamrożone morza w poszukiwaniu dzikiego życia, dzięki któremu mogliby przetrwać. Przystosowanie do łowiectwa wyposażyła tę rasę w doskonały zmysł węchu, mocne nogi i ogon, któremu zawdzięczają wyjątkową zdolność utrzymania równowagi. Miqo'te są znane z bycia bardzo terytorialnym gatunkiem, z którego wielu osobników pędzi samotniczy styl życia, w szczególności mężczyźni. Rasa miqo'te, klan Seekers of the Sun.
Samozwańczy Seekers of the Sun są klanem słonecznym rasy miqo'te. Ich zamiłowanie do ciepła światła dziennego przenika przez wszystkie aspekty ich kultury, jako że jest widoczne w ich poświęceniu dla Azeymy, strażniczce, dozorcy słońca i bogini poszukiwań. Możliwe, że są najbardziej znani ze swych przenikliwych oczu, będących wynikiem pionowo ustawionych linii źrenic i lekko zabarwionych tęczówek. Powszechną cechą w tym klanie jest również odmienny kolor lewego i prawego oka, ujawniający się od narodzenia. Cechę tą członkowie klanu odczytują jako pomyślną wróżbę. Plemiona Seekers of the Sun można znaleźć wszędzie w Eorzei, ze zwiększoną ich koncentracją niedaleko Limsy Lominsy i pustyni Sagoli. Rasa miqo'te, klan Keepers of the Moon. Nocni pośród miqo'te nazwali się Keepers of the Moon. Płoszeni przez światło dnia rozkoszują się w ciemnościach nocy, będąc poświęconymi swojemu bóstwu Menfinie, kochance bogini księżyca. Są oni odróżniani od swych słonecznych kuzynów dzięki ciemniejszym kolorom futra, większym uszom, okrąglejszym oczom, wyrazistszym kłom, dłuższym i smuklejszym ogonom. Ich rytuał nakładania barw wojennych na twarz jest wciąż regularnie praktykowany, jako że wierzą, iż żywe barwy dodają księżycowych mocy. Po wielu latach konfliktu z ludźmi zamieszkującymi Gridanię, Keepers of the Moon w końcu doszli do porozumienia z ludźmi leśnej stolicy. Niektórzy nawet obrali Gridanię za dom. Rasa Roegadyn. Znani ze swej krzepkiej budowy i przenikliwych oczu, Roegadyni są najwięksi i najbardziej surowi w budowie pośród ras Eorzei. Większość Roegadynów zamieszkujących królestwo należy do klanu Seawolf, ludzi morza, którzy budują swój majątek z morza bądź na morzu, będąc żeglarzami, rybakami czy piratami. Znacznie bardziej skąpy w liczbę jest drugi klan zwany Hellsguard, który jest znany z poważniejszego zachowania, często trudniący się ochroną bądź kowalstwem. Rasa Roegadyn, klan Seawolf. Dawno temu żadna łódź nie była bezpieczna od gniewu klanu Seawolf i ich brutalności. Niewielka wzmianka imienia klanu napawała przerażeniem serce każdego, kto żył z morza. Seawolves, czyli morskie wilki, pierwotnie przybyli z wysp położonych na dalekiej północy, gdzie dalej żyją jako rybacy. Od czasu rozlokowania lominsańskiej armady na olbrzymim obszarze Eorzei, ich apetyt na trudnienie się piractwem osłabł.
Teraz widok członków klanu będących żeglarzami bądź najemnikami floty na mniejszych statkach nie jest niczym dziwnym. Ludzie ci nigdy nie zapomnieli swych rodzimych stron, używawszy starożytnego języka Roegadynów przy tworzeniu imion swych potomków. Rasa Roegadyn, klan Hellsguard. Członkowie klanu Hellsguard to Roegadyni, których ciało i umysł były hartowane przez niewybaczalny gorąc wulkanicznych regionów, które zamieszkiwali. Wierząc, że góry wulkaniczne to wrota do świata podziemnego, przez wieki ich potomkowie trwali czujnie, uniemożliwiając duszom zmarłych powrotu do świata żywych. Jako że mieszkają na surowej i nieprzejednanej ziemi, dającej niewiele pożywienia, drugie i trzecie dziecko jest często wyprawiane w świat. Wielu członków Hellsguard trafia do dużych miast, gdzie ciency w pasie i twardzi w postawie osobnicy pożądani są w charakterze żołnierzy czy najemników. Dzięki temu często młodsze rodzeństwo gromadzi większy majątek niż ich starsi bracia i siostry. Rasa Au ra. Zaokrąglone rogi i łuski ułożone w przepiękne wzory charakteryzują rasę Au ra. Członkowie tej rasy podobni są do Hyurów, wywodzą się zaś z daleko wschodniego Otardu. Wielu spośród innych ras uważa Au ra za potomstwo smoków. Przesąd ten jednak został obalony dawno temu, kiedy to uczeni wyodrębnili kilka znaczących różnic pomiędzy rasą Au ra a smokami, co było dowodem na to, że oba gatunki mają odrębne korzenie. Przede wszystkim wzmocniony słuch i orientacja w terenie, będące zasługą czaszkowych wypustek. Cecha, którą smocze rogi nie zapewniają. Kolejnym dowodem jest olbrzymia dysproporcja pomiędzy masą ciała kobiety i mężczyzny z rasy Au ra. Ponownie cecha powszechnie niewidziana u smoków. Rasa Au ra, klan Raen. Aureański mit o początkach rasy Au ra mówi o ojcu jutrzence i matce zmierzchu. Raen wierzą, że w ich żyłach płynie krew ich ojca. Wspaniałe białe łuski i żelazna wola służą jako dowód ich pochodzenia. W przeciwieństwie do siostrzanego klanu Xaela, którego plemiona toczyły niekończące się boje, Raen pokochali życie w pokoju i odosobnieniu. Porzucając koczownicze życie ich przodków, osiedlili się w głębokich dolinach pomiędzy górskimi szczytami Otardu. W rzadkich przypadkach pojedyncze osobniki wędrują poza mgłę dolin, aby szukać przygód w dalekich od swego domu królestwach.
Rasa Au ra. Klan Xaela. Aureański mit o początkach rasy Au ra mówi o ojcu Jutrzence i matce Zmierzchu, z których wywodzi się cała rasa. Xaela wierzą, że w ich żyłach płynie krew ich matki. Ich lśniące czarne łuski i płomienna wola służą jako dowód ich pochodzenia. W przeciwieństwie do siostrzanego klanu Raen, którego członkowie wiodą samotne życie, ukryci za dzikimi szczytami wschodniego Otardu, Xaela są wolnymi duchami, które przemierzają rozległe stepy zachodnie w zżytych plemionach, polując, zbierając czy prowadząc walki z sąsiednimi plemionami, tak jak ich przodkowie od niezliczonych generacji.